Siema, siema, z tej strony F X i no cóż, dawno nie było odcinka. Co to miało być? E, odcinek co tydzień? No, ile minęło? Z miesiąc? <laughs> Także chyba będę musiał to jakoś zrekompensować i nagrać parę odcinków naraz, albo przynajmniej w jakimś, nie wiem, najkrótszym czasie możliwym, coś w tym stylu. Tak czy siak, no będzie trzeba się zrekompensować, także dlatego tutaj jestem. Stworzyłem kanał, aby wrzucać coś, a potem dosłownie po chyba drugim odcinku go zabiłem. Znaczy jest trochę więcej odcinków, ale chyba jeden to jest shitpost. <laughs> Także no, yy, dobra kariera YouTube'owa, jeżeli chodzi o to. Zacznijmy. Generalnie dzisiaj postanowiłem ukraść, ukraść trochę pomysł od Nemtili. Znaczy generalnie to dopiero teraz zobaczyłem, że Nemtilia kiedykolwiek nagrał jakiekolwiek yy, sprawdzanie workshopa w T F-ie, ale no cóż, yy, no. Miałem to od dłuższego pe-, czasu w głowie i tak myślałem sobie, może ktoś już o tym nagrał, może będę oryginalny, ale nie, już Nemtilia nagrał, no i cholera z tym. Dobra, bez zbędnego pierdzielenia zaczynajmy. Plumbering Pyro. Ojej, to mi przypomina trochę tego mm, <laughs> Peanut Shootera z Plants versus. Zombie. To jest piękne. Headcanon, Bomb Belt. I mamy tutaj w różnych dwóch stylach. Generalnie, nie wiem, ja w-, kocham, na pewno bym nosił to. Swirling Doom. Szczerze mówiąc, nie myślę, że to jest jakieś ładne. Nie podoba mi się, szczerze mówiąc. Takie kiczowate trochę. Nie interesuje mnie. Static Fissure. Team-based. Szczerze mówiąc, o ile biały nie jest na jakąś ła-, znaczy biały, niebieski nie, nie podoba mi się tak bardzo, tak. Czekajcie, pokażcie mi czerwone, proszę. Czerwone. Czerwone jest ładne, bardzo ładne, mi się bardzo podoba czerwony kolor. Także dam tak. Winter's Night Warpaint. Version dwa. I szczerze mówiąc, co takie właśnie warpainty chcę widzieć w T F-ie, zarąbiście wygląda to. Czyli to, czy ta Battle Skirt okropna jest, ale im dalej w las, to oczywiście lepiej. Factory New wygląda co najmniej pięknie i generalnie, no, co ja mam powiedzieć. Nie wiem, przyznaj nagrodę, bo naprawdę mi się spodobało. Yy, bierz moje punkty, nie powaliło mnie jeszcze. Nawet chyba mi nie stać. Yy, super gwiazda, masz, proszę. Unusual Effect. Reflect. Szczerze mówiąc, ja nawet nie będę się męczył mówiąc, yy, próbując wymówić tą nazwę, ten Unusual jest po prostu wprost brzydki. No dobra, jesteśmy dalej. Co my tutaj mamy? Oriental Operator. I szczerze mówiąc, wygląda to bardzo ładnie i na pewno z wieloma setami by pasowało. No dobra, tutaj raczej nie ma zbyt dobrych przedstawicieli takowego, ale no...
Mi się podoba. Monochrome Monster. I to jest ładne. Chciałbym to. Subject Rejected. I to jest Halloweenowy kosmetyk, jaki bym chciał mieć. <laughs> To trochę wygląda jak postacie z analogowych horrorów. Podoba mi się, chcę mieć takie na Halloween. Unusual Effect The Devil's Crowns. Wow, to wygląda ładnie. Zobaczmy filmik. Zero dźwięku. Jestem na tak. <laughs> Biblical Accurate Companion. <laughs> Nie wiedziałem, że ktoś postanowi zrobić tak mema kosmetyk do T F, ale jestem jak najbardziej za. O mój Boże. O nie. <laughs> O nie. <laughs> Poproszę, błagam. Chcę mieć... <laughs> To tak bardzo zepsuje tą grę, ale ja nadal jestem na tak. Dobry Boże. Tylko mam nadzieję, że ten mem się tak szybko nie znudzi, bo... Yy, no, bo zostaniemy z tym. Salesman Spectacles. Hmm. To wygląda ładnie. Chociaż szczerze mówiąc, czy w grze to by tak wyglądało fajnie? No nie wiem, nie wiem. Ale widzę, że można, można przy uparciu można by było zrobić czegoś ładny set. Przecież nie jest aż tak źle w grze. Ja jestem za. Dobrze, także to by było na tyle, bo generalnie będę się starał, by te odcinki były takie krótkie, bo ile można przeglądać Steama, co nie? Z tej strony był Efix, siema.